Oto wpływ odkrycia przez przypadek starożytnego rękopisu, zagubionego przez ponad tysiąc pięćset lat. Biblii zapomnianej na krańcach tajnej biblioteki w Turcji, pokrytej kurzem czasu. Teraz wyobraź sobie ujawnianie niespodziewanych tajemnic o Jezusie, strona po stronie. Nie mówimy tu o zwykłych interpretacjach czy znanych już szczegółach. To treść, która może zmienić przekonania pielęgnowane przez ponad dwa tysiące lat. Czy sądzisz, że wiesz już wszystko o życiu Jezusa? Być może nadszedł czas na rewizję tego przekonania. Ten rękopis, datowany na ponad tysiąc pięćset lat, zawiera fragmenty, które nigdy wcześniej nie były częścią tradycyjnego kanonu. Ale co on ujawnia? Co jest tak kontrowersyjne? Są tacy, którzy twierdzą, że podważa fundamenty współczesnych pism. Inni wierzą, że ukazuje Jezusa zupełnie innego od tego, którego nauczyliśmy się czcić. Kim naprawdę był? Dlaczego pewne prawdy mogły być ukrywane przez tak długi czas? I co jeszcze bardziej intrygujące, dlaczego ten tekst pojawia się właśnie teraz, w tak burzliwym momencie dla ludzkości? Wyobraź sobie, że odpowiedzi na uniwersalne pytania były ukryte w tych starożytnych stronicach. A co, jeśli ten rękopis przynosi głębokie objawienia na temat istoty, misji i nauk Jezusa? To nie przypadek, że tak wyjątkowy dokument pojawia się właśnie teraz, gdy tak wielu szuka szerszych odpowiedzi na pytania o egzystencję. To odkrycie może zrewolucjonizować nie tylko religię, ale także sposób, w jaki rozumiemy ludzką duchowość. Detale, które nigdy wcześniej nie były słyszane, słowa, które kwestionują wszystko, co nauczano, wychodzą na światło dzienne, otwierając nowe ścieżki zrozumienia życia. Te objawienia budzą niepokój, bo każą zadać pytanie: a co jeśli wszystko, w co wierzyliśmy o boskości, było jedynie wstępem? Jakie inne sekrety mogą być ukryte w zapisach czasu? Czy jesteś gotów zmierzyć się z prawdami, które mogą wstrząsnąć twoimi przekonaniami? Bądź czujny, ponieważ zamierzamy zgłębić każdy szczegół tego niezwykłego odkrycia. Odnaleziona Biblia, odkryta dwadzieścia dwa lata temu w ciekawych okolicznościach, jest rzadkim artefaktem. Podczas operacji przeciwko przemytnikom próbującym wywieźć relikwie z Turcji, ten rękopis wyłonił się jako historyczny skarb. Spisany w językach syriackim i aramejskim używanych w czasach Jezusa, zwrócił uwagę swoją autentycznością i unikalnością. Eksperci badający jego strony natrafili na niezwykle kontrowersyjne stwierdzenia. Jednym z nich jest sugestia, że to Judasz Iskariota, a nie Jezus, został ukrzyżowany. Według tej narracji w ostatniej chwili Jezus miał zostać uratowany przez aniołów, podczas gdy Judasz przyjął jego wygląd i zmierzył się z krzyżem. Ta wersja wydarzeń podważa fundamentalny filar chrześcijaństwa – ukrzyżowanie i zmartwychwstanie Jezusa jako podstawy odkupienia, ale kontrowersje na tym się nie kończą. Tekst oskarża również Pawła z Tarsu o zniekształcenie pierwotnych przesłań Jezusa, co budzi wątpliwości co do źródeł i fundamentów wczesnego chrześcijaństwa. Dlaczego te słowa były tak długo trzymane z dala od opinii publicznej? Co sprawiło, że Kościół tak bardzo obawiał się treści tego rękopisu?
Te pytania wzbudzają nie tylko ciekawość, ale także głębokie pragnienie zrozumienia, co jeszcze może być ukryte w tajemnicach historii. To odkrycie nie jest jedynie wydarzeniem historycznym. To zaproszenie do spojrzenia poza to, czego nas nauczono. To szansa na ponowne odkrycie centralnej postaci chrześcijaństwa w nowym świetle. Czy jesteś gotów otworzyć oczy na to, co niespodziewane? Barnaba, Żyd z Cypru, który był jednym z pierwszych naśladowców Jezusa, jest opisywany jako kluczowa postać w szerzeniu nauk mistrza. Nadaje to jeszcze większego znaczenia treści przypisywanej mu w tym Ewangelii. Jeśli ta Biblia okaże się autentyczna, jej wartość przekroczy imponującą sumę dwudziestu ośmiu milionów. Posiada potencjał, by ukazać zupełnie nową perspektywę na początki chrześcijaństwa. Jednak to odkrycie nie dostarcza wyłącznie jasnych odpowiedzi. Wzbudza także nowe pytania. Ile innych starożytnych tekstów może skrywać sekrety, których jeszcze nie znamy? A co jeśli wiele z tego, w co wierzymy od wieków, to jedynie częściowy obraz większej, bardziej złożonej prawdy? Ewangelia Barnaby zaprasza nas do ponownego przyjrzenia się przeszłości z większą uwagą i do kwestionowania tego, co uważamy za niepodważalne. W czasach niepewności i wątpliwości poszukiwanie odpowiedzi staje się niemal heroiczne. W takich chwilach pojawienie się nowej wiedzy lub zmiana perspektywy może przekształcić chaos w zrozumienie i przynieść spokój umysłowi. To właśnie tę możliwość mogą zaoferować tajemnice o Jezusie, ukrywane przez tak długi czas. Ewangelia Barnaby jest wyjątkową okazją do refleksji nad fundamentami wiary chrześcijańskiej i jej historycznymi implikacjami. Wśród najbardziej uderzających twierdzeń tekstu znajduje się stwierdzenie, że to Judasz Iskariota, a nie Jezus, został ukrzyżowany. Według tego zapisu Bóg miał interweniować w ostatnich chwilach, aby ocalić Jezusa, zmieniając wygląd Judasza i pozwalając mu zmierzyć się z losem przeznaczonym dla mistrza. Ta wersja bezpośrednio kwestionuje kanoniczne Ewangelie, które przedstawiają ukrzyżowanie i zmartwychwstanie Jezusa jako niezachwiane filary chrześcijaństwa. To nie tylko podważa przekonania religijne, ale również prowokuje głęboką debatę na temat roli instytucji odpowiedzialnych za zachowanie tych opowieści na przestrzeni wieków. Kościół, który ugruntował swoją władzę na Ewangeliach Mateusza, Marka, Łukasza i Jana, konsekwentnie odrzucał teksty takie jak Ewangelia Barnaby, klasyfikując je jako apokryfy. Uważane za nienatchnione przez Boga, pisma te zostały wykluczone z oficjalnego kanonu. Jednak Ewangelia Barnaby znalazła swoje miejsce w świecie islamskim, gdzie jej narracja zbiega się z postrzeganiem Jezusa jako proroka czczonego, lecz nie jako boskiej istoty. To uznanie ze strony islamu podkreśla napięcia między różnymi interpretacjami religijnymi. Pokazuje również, jak takie teksty podważają ustalone granice między wierzeniami. Debata na temat autentyczności tej Ewangelii dzieli ekspertów. Niektórzy uważają, że Ewangelia Barnaby mogła być średniowiecznym dziełem, napisanym między piętnastym a szesnastym wiekiem, podczas gdy inni twierdzą, że jej korzenie sięgają wczesnego chrześcijaństwa, być może samego Barnaby.
Paweł, często nazywany architektem chrześcijaństwa, jest w Ewangelii Barnaby oskarżany o zniekształcenie pierwotnych nauk Jezusa, aby dostosować je do własnych celów. Taka krytyka podważa fundamenty wiary chrześcijańskiej, sugerując, że wiele z tego, co wiemy, zostało ukształtowane w sposób, który wypaczył pierwotną istotę nauk. Dla niektórych Ewangelia Barnaby jest symbolem oporu wobec dominacji instytucji religijnych. Przypomina nam, że historia, zwłaszcza ta związana z wiarą, często jest pisana przez tych, którzy sprawują władzę. Tekst prowokuje nas do spojrzenia poza oficjalne wersje i eksplorowania tego, co pozostaje ukryte w cieniu czasu. Rola Pawła w kształtowaniu chrześcijaństwa, jak również kontrowersje wokół jego nauk, staje się kluczowym punktem w zrozumieniu wpływu Ewangelii Barnaby. Ten tekst oferuje wizję, która destabilizuje tradycyjne fundamenty i zmusza nas do ponownego przemyślenia misji i tożsamości Jezusa. Przez wieki Kościół odrzucał takie teksty, klasyfikując je jako apokryfy i ograniczając dostęp do nich. Taka surowa kontrola zapewniała utrzymanie spójnej narracji, akceptowanej przez miliony wiernych. Każde odkrycie proponujące alternatywną perspektywę było historycznie traktowane jako herezja i skazane na zapomnienie. Ewangelia Barnaby nie tylko podważa doktryny takie jak Trójca Święta i boskość Jezusa, ale także ujawnia związki między chrześcijaństwem a islamem. Skłania nas do refleksji nad granicami między tymi tradycjami religijnymi i tym, co jeszcze może być ukryte. Dlaczego niektóre teksty są zachowywane, podczas gdy inne zostają odrzucone? Kto decyduje o tym, co zostanie uznane za prawdę, a co zostanie wymazane z pamięci zbiorowej? Te pytania nabierają mocy w obliczu tego rękopisu, który zachęca nas do ponownego przemyślenia tego, co wiemy, i poszukiwania tego, co wciąż pozostaje do odkrycia. Ewangelia Barnaby wykracza poza ideę bycia jedynie wyzwaniem dla autorytetu instytucji religijnych. Jest to potężne przypomnienie, jak historia, często kształtowana przez tych, którzy sprawują władzę, może być fragmentaryczna i pełna pominięć. Każda strona tego rękopisu skłania nas do wyobrażenia sobie, co jeszcze może być ukryte, czekając na właściwy moment, by wyłonić się i całkowicie zmienić nasze zbiorowe postrzeganie. Niemniej jednak ta poszukiwana prawda napotyka na przeszkody, które utrudniają jej realizację. Od czasu jej ponownego odkrycia, nieco ponad dwadzieścia dwa lata temu, Ewangelia Barnaby pozostaje niedostępna dla głębokich analiz akademickich. Tureckie władze, odpowiedzialne za jej przechowywanie, utrzymują tekst w tajemnicy, odmawiając jakiejkolwiek możliwości zewnętrznych badań. Ten opór nie tylko utrwala zagadkę, ale także odzwierciedla ciągły konflikt między ludzkim pragnieniem odkrywania nieznanego, a ograniczeniami nakładanymi przez tych, którzy kontrolują dostęp do informacji. Ewangelia staje się zatem symbolem niestrudzonego dążenia do prawdy, podróży przez warstwy historii, gdzie najbardziej transformujące sekrety czekają na tych, którzy odważą się kwestionować ustalone porządki. Jednocześnie ostrzega nas przed złożonością narracji historycznych, zwłaszcza w dziedzinie religii.
Pokazuje, jak opowieści przekazywane przez pokolenia mogą być splecione z interesami i konkretnymi wizjami, kształtowane zgodnie z duchem czasu i autorytetem. Ewangelia Barnaby podważa głęboko zakorzenione pewniki, skłania do refleksji i zachęca do szukania prawd ukrytych, które mają moc przeobrazić ludzkie zrozumienie wiary i duchowości. Otoczony tajemnicami, które budzą intensywną ciekawość, ten rękopis skłania nas do zadawania pytań o to, co zostało ukryte na marginesach oficjalnej historii. Przypomina nam, że poszukiwanie wiedzy nigdy się nie kończy, a prawdziwe zrozumienie rodzi się z ciągłej eksploracji, gdzie każde odkrycie ma potencjał, by na nowo zdefiniować nasze spojrzenie na świat i naszą rolę w nim. Jeśli idea odkrywania tych objawień wzbudza w tobie fascynację, dołącz do nas w tej podróży. Zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia, aby żaden materiał nie umknął twojej uwadze. Polub ten film, wspierając naszą pracę i pomagając nam nadal dostarczać fascynujące historie, zgłębiać najgłębsze tajemnice i razem zanurzać się w nieznane. Twoja interakcja jest kluczowa na tej ścieżce. Do zobaczenia w kolejnym spotkaniu z niezwykłym.